Cześć kochani, witam Was na nowym kanale, na kanale Stylowo TV. Na tym kanale pojawi się również seria moich odcinków Dekorujemy, więc zapraszam Was serdecznie, jeżeli spodobała Wam się ta seria, odcinki i moje pomysły i gdzieś odnajdujecie inspiracje na jakieś swoje własne potrzeby, to zachęcam Was do subskrybowania i oglądania, bo te odcinki ze mną i z moimi pomysłami będą się pojawiały w każdy wtorek. Propozycja stołu na romantyczną kolację bądź na wieczór walentynkowy będzie w kolorach beżu, kremu i złota. Pojawią się też delikatne odcienie i delikatne dodatki srebra. Jak pamiętacie, wcześniej był też odcinek, który również można było wykorzystać jako stół na inspirację na bardzo elegancki wieczór, właśnie romantyczną kolację. On był w kolorach czerwieni, więc nie będziemy powielać dzisiaj tego pomysłu i zrobimy go w zupełnie innych barwach. Zapraszam. Jak widzicie, wykorzystałam biały obrus, który jest złożony na pół bądź na 3 razy w zależności od jego szerokości. Na niego w poprzek położyłam złoty, taki delikatny bieżnik, lekko połyskujący, a wzdłuż równolegle, wkładając troszeczkę pod obrus, położyłam drugi złoty bieżnik, który nam troszeczkę przełamie ten biały kolor. Postawię też teraz dwa wazony, które są również utrzymane w kolorystyce kremu i złota. Te wazony są z Leroy Merlin. Jeden kosztował w granicach 60 zł, ten około 90. Ale są naprawdę bardzo ładne i efektowne. Dobrym pomysłem na zastawę stołową jest również zestawianie talerzy zupełnie różnych zastaw stołowych, z różnych kompletów, ale zachowanych w tej samej kolorystyce. W Auchan znalazłam takie złote, duże talerze, bardzo połyskujące, trochę na bogato i ich chcę użyć jako taką podstawkę pod kolejne talerze. Te talerze, jak widzicie, również są z elementami złota, ale to już jest takie szampańskie złoto, które delikatnie w swoim połysku łapie odcień srebra. I te talerze mam z Home & You. Na górę postawię mniejsze talerze, mogą być na przystawkę bądź na jakieś inne rzeczy. I te białe, gładkie talerze mam z IKEA.
Zobaczcie, jakie piękne kieliszki udało mi się znaleźć w naszych sklepach. Są to kieliszki z Home and You. Są bardzo eleganckie i mają naprawdę nietypowy układ i wzór w nóżce. W środku jest taki wzór, który przypomina troszeczkę nić DNA. Także bardzo ładnie i bardzo elegancko wyglądają. Skoro wieczór walentynkowy albo romantyczna kolacja, to również może być to wieczór, gdzie wasz chłopak, narzeczony chciałby Wam się oświadczyć bądź zrobić Wam niespodziankę. Także wydaje mi się, że tak też i tematycznie to, co też może nam się tak pozytywnie kojarzyć, to są pierścionki. Te pierścionki na serwetki mam ze sklepu Home and You. Kupiłam je na przecenie, także one kosztowały naprawdę śmieszne pieniądze. Nie wiem, 5 czy 6 zł za sztukę, już dokładnie nie pamiętam. Ale wydaje mi się, że naprawdę jest to coś ładnego, efektownego i można to wykorzystać w różny sposób. Zobaczcie, tutaj chciałabym wykorzystać taki tiul, do którego wcześniej zostały przyszyte pióra. Nie jest to żaden element bielizny do tańca <laughs> erotycznego, absolutnie. Wręcz przeciwnie. To było bardzo niewinne, bo to była uszyta przeze mnie taka pelerynka dla mojego syna na przedstawienie jasełkowe, na którym występował w roli aniołka. Także to mogę również wykorzystać jako zupełnie coś innego, tak? I wykorzystam to jako dekorację na stole. A teraz będę dostawiała świece, bo jak kolacja we dwoje, romantyczna kolacja, to zawsze w blasku świec. I oto jest efekt końcowy mojej propozycji dla Was na romantyczny wieczór i walentynkową okazję, bądź na inne okazje, do których może Wam się przydać akurat ta aranżacja stołu. Jak widzicie, jest jasna, połyskująca, taka trochę na bogato, ale mam nadzieję, że nie przesadziłam teraz z ilością dodatków. Kochani, jeżeli Wam się podobało, jeżeli lubicie tą serię, lajkujcie, subskrybujcie, Na dole będziecie mieli odnośniki na Facebooka, na Instagram i dane kontaktowe. W razie czego, gdybyście mieli pytania i chcielibyście, abym poruszała dla Was jakieś konkretne tematy, ja bardzo chętnie skorzystam z Waszych rad i z tego, co chcecie zobaczyć, bo tak naprawdę to jest wszystko dla Was. Więc piszcie. Do zobaczenia w następny wtorek. Pa!